Już bez Daniela Ricciardo wróci do rywalizacji Formuła 1 po przerwie jesiennej. Cześć, witajcie bardzo serdecznie, Mateusz Cieślicki, powrót Roberta Apel. No i mamy wreszcie oficjalkę dotyczącą Daniela Ricciardo, tego, no, czego się spodziewaliśmy, co było zapowiadane, co tak naprawdę już się potwierdzało podczas Grand Prix Singapuru, gdy Daniel Ricciardo wchodził do motorhome'u, gdy ustawił się szpaler, który bił mu brawo, gdy były łzy w oczach, gdy były takie trochę pożegnalne już wiadomości i wypowiedzi Daniela Ricciardo, już wtedy mogliśmy mieć pewność, ten kierowca sezonu 2024 nie dokończy. Dzisiaj zostało to oficjalnie potwierdzone. Daniel Ricciardo to kierowca, który wszedł do Formuły 1 w 2011 roku w barwach ekipy HRT. No, zyskał sobie dość duże uznanie ekspertów. Potem zadebiutował w rodzinie Red Bulla, najpierw w Toro Rosso, potem w 2014 roku przeszedł do Red Bulla, do głównej ekipy i w niej z miejsca pokonał Sebastiana Vettela, czyli no, świeżo upieczonego czterokrotnego mistrza świata i wywalczył trzecie miejsce w klasyfikacji kierowców. To nie lada osiągnięcie, które nie jeden zawodnik by chciał, ale Daniel się nie zatrzymywał. Daniel pokonywał jako partner zespołowy Maxa Verstappena. W 2016 roku znów zajął trzecie miejsce w klasyfikacji kierowców. No i był kierowcą, który no, był typowany do zrobienia dużej kariery w Formule 1. No ale wszystko pokrzyżowało przyjście Maxa Verstappena. Maxa Verstappena, który w końcu zaczął dominować w Red Bullu. Daniel Ricciardo zdołał odnieść tylko 8 zwycięstw, 7 w Red Bullu i jedno pamiętne w McLarenie. No i Daniel Ricciardo gdzieś zaczął odchodzić w cień. Zespół no, widział wielki potencjał w Maxie Verstappenie, więc priorytetyzował właśnie Holendra. Daniel nie chciał się zgodzić na rolę kierowcy numer 2, nie chciał być tym pomagierem, chciał pójść własną drogą, zrobić krok w tył, żeby potem móc zrobić dwa kroki w przód. Niestety to się nie udało. Najpierw do Renault, gdzie przecież pokonywał partnerów zespołowych Nico Hülkenberga czy Estebana Ocona. Potem w McLarenie, gdzie wszedł i miał być tym kierowcą, który pokaże, jak mocny jest Lando Norris. I w sezonach 2019, 2020, 2021, 2021, 2022 Daniel Ricciardo jeździł w McLarenie. No i tam niestety zaczął się jego upadek, tak możemy to śmiało powiedzieć. Daniel Ricciardo zupełnie nie radził sobie z Lando Norrisem, był w cieniu zupełnie swojego partnera zespołowego i to nie takim małym, tylko po prostu tracił bardzo dużo i w kwalifikacjach, i w wyścigach nie dowoził. No i to jedno pamiętne zwycięstwo na Monzy, gdzie po prostu dobrze <laughs> ruszył, gdzie Lando Norris zepsuł start, gdzie Daniel Ricciardo znalazł się przed swoim partnerem zespołowym i już tutaj McLaren nie chciał żadnych roszad czynić, mając nadzieję na to, że zwycięstwo doda Danielowi Ricciardo otuchy. Przecież to był kierowca, który był jednym z najlepiej opłacanych w stawce. Renault płaciło mu 30 milionów dolarów za sezon. Potem w McLarenie zszedł z tą pensją, ale też dostawał bardzo dużo, a mimo wszystko zawodził. Niestety po dwóch sezonach w McLarenie Daniel Ricciardo poszedł na ławkę, wrócił do rodziny Red Bulla, no i w tej rodzinie Red Bulla najpierw był kierowcą rezerwowym, a potem, jak pamiętamy, wszedł na teoretycznie 10 wyścigów sezonu 2023 za bardzo słabo spisującego się Nicka de Vriesa. Niestety Daniel Ricciardo przejechał tylko 5 z wyścigów, które miał zaplanowane, ponieważ na Zandvoort podczas Grand Prix Holandii zdarzyła się kontuzja, złamał kciuk, no i tutaj trzeba było przejść operację i zaliczyć rekonwalescencję. Wówczas dał szansę na debiut Liamowi Lawsonowi i to okazało się gwoździem do trumny Daniela Ricciardo, tak to można powiedzieć. Sezon 2024 to powrót Daniela Ricciardo i bardzo słaby początek na tle Yukiego Tsunody. Yukiego Tsunody, któremu Red Bull cały czas boi się zaufać, jeżeli chodzi o miejsce w głównej ekipie, którego po kolejnych sezonach nadal nie obsadza jako partnera zespołowego Maxa Verstappena. W kolejnych wyścigach wraz z tym, jak sezon się rozkręcał, było trochę lepiej. Teraz na przykład w RB mamy 9-9, jeżeli chodzi o wyścigowe pojedynki Daniela Ricciardo i Yukiego Tsunody, ale to Yuki Tsunoda ma więcej punktów, a Daniel Ricciardo po prostu cały czas zawodzi. No i tutaj dochodzimy do sedna sprawy, do tego, dlaczego do tej zmiany musiało dojść. Doszło do tego, ponieważ podobno w kontrakcie Liama Lawsona był wymóg, aby dać mu 5 rund, aby jego przyszłość określiła się do końca września 2024 roku, aby miał do przejechania minimum 5 rund obecnego sezonu. No i aby spełnić te wymogi, Red Bull musiał podjąć decyzję już teraz, przed przerwą jesienną i zdecydowano, że Liam Lawson zastąpi Daniela Ricciardo. Jeżeli chodzi o Ricciardo, no to wiem, że niektórzy żałują, niektórzy nie, ale trzeba powiedzieć, ten gość, o ile ocieplał nam oglądanie Formuły 1, był takim wujkiem dobrą radą, zawsze uśmiechniętym, zawsze pogodnym, zawsze tym, który potrafi znaleźć pozytywy tam, gdzie ich zupełnie nie ma i gdzie ich inni nie dostrzegają, no to wyniki nie broniły Daniela Ricciardo. To też już nie jest kierowca, który może zalicza po prostu jeden słaby sezon, albo dwa słabe sezonu, albo ten bolid mu nie pasuje. To już jest tak naprawdę piąty sezon czy czwarty sezon, gdzie Daniel Ricciardo sobie zupełnie nie radzi z samochodem. No i dlatego Daniel Ricciardo musiał odejść i niestety będzie nam na pewno go brakowało w zespole, w Formule 1, no tak ogólnie. I też pytanie, co dalej dla Daniela Ricciardo. Wypowiedział się w trakcie Grand Prix Singapuru, że rola kierowcy rezerwowego już go nie interesuje, że po prostu odchodzi z tego sportu. Więc może przytoczę Wam to, co Daniel Ricciardo napisał, komentując tę decyzję zespołu na swoim Instagramie, bo w wypowiedziach ekipy, w wypowiedziach RB nie znajdziemy nic od Daniela Ricciardo. Kochałem ten sport przez całe życie, to i całym życiem.
To dziki i wspaniały sport i to była ogromna podróż. Do zespołów i osób, które odegrały swoją rolę, dziękuję Wam. Do kibiców, którzy kochali ten sport czasem bardziej niż ja, haha, dziękuję Wam. To zawsze były wzloty i upadki, ale była to frajda i prawdę mówię, nie zmieniłbym tego. Do następnej przygody. Tak napisał Daniel Ricciardo. Natomiast jeżeli chodzi o zespół, no to Laurent Mekies, szef ekipy RB, powiedział następujące słowa. Wszyscy w VCARB chcielibyśmy podziękować Danielowi Ricciardo za jego ciężką pracę przez ostatnie dwa sezony z nami. Przyniósł wiele doświadczenia i talentu do zespołu oraz fantastyczne podejście, które pozwoliło wszystkim rozwijać ducha zespołowego. Daniel był prawdziwym dżentelmenem zarówno na torze, jak i poza nim i nigdy uśmiech nie znikał z jego oblicza. Będzie nam go brakować, ale zawsze będzie miał szczególne miejsce w rodzinie Red Bulla. No sama prawda i chyba wszyscy będziemy Daniela dobrze pamiętać, dobrze wspominać, ale też mieć z tyłu głowy, że de facto no, był to zmarnowany talent i będziemy się zastanawiać, co by było, gdyby jednak został w tym Red Bullu. Zapewne nie stawiłby czoła jak równy z równym Maxowi Verstappenowi, być może odnosiłby większe sukcesy, być może Max Verstappen zabrałby na przykład Maxowi Verstappenowi trochę punktów w sezonie 2021 i Max Verstappen nie byłby mistrzem. Tego nie wiemy. Na pewno Daniel miałby znacznie więcej zwycięstw i znacznie więcej podiów na swoim koncie. Ostatecznie te liczniki zatrzymały się na liczbie 8 zwycięstw i 32 podiów. To też jest całkiem zacny dorobek jak na każdego kierowcę Formuły 1, a Daniel na pewno go doceni. Szkoda, że tak to się kończy. Niektórzy, widzę, mają pretensje o to, w jakim stylu zespół pożegnał się z Danielem, no ale też musimy zdawać sobie sprawę, jak działa Red Bull, jak działał, jakie mają inne opcje, co mieli na szali. No i po prostu tak trzeba było postąpić. Teraz na pewno jakiś ciekawy wywiad z Danielem się ukaże, no i będziemy o tym mówić. Zastępuje Daniela Ricciardo, to już o czym powiedziałem, Liam Lawson, czyli Nowozelandczyk, czyli kierowca, który błysnął w ubiegłym sezonie w tych 5 startach, spisywał się naprawdę świetnie. To jest zawodnik, przed którym jest duża przyszłość i on teraz tymi 5 swoimi występami może, no sześcioma właściwie, może dużo zdziałać. Teraz Liam Lawson może nawet spróbować powalczyć o miejsce w Red Bullu, w głównej ekipie. Liam Lawson zna już niektóre obiekty, które przed nami. Liam Lawson pracował cały czas z ekipą, był w symulatorze, był w garażu, no i na pewno jest to kierowca, który jest lepiej przygotowany niż był w ubiegłym roku. Na pewno też będzie ciążyła na nim presja. Podobno podczas Grand Prix Meksyku Sergio Perez ma ogłosić swoją emeryturę wraz z końcem sezonu 2024. Podobno, jak to przekazuje Joe Saward, mieli się tak dogadać, że Sergio Perez odchodzi mimo tego dwuletniego kontraktu i tak dalej, i tak dalej, bla bla bla. No i jednak za niego wejdzie Liam Lawson. Czy rzeczywiście? No zobaczymy. To na pewno będzie bardzo ciekawa kwestia i uważnie będziemy przyglądać się temu kierowcy, jak on sobie radzi, czy rzeczywiście jest na tak wysokim poziomie, w jakim był w ubiegłym roku, czy może teraz będzie trudniej, no bo też forma RB jest inna. Pamiętamy, że w ubiegłym sezonie oni mieli rewelacyjną końcówkę sezonu i tam naprawdę spisywali się świetnie. Teraz aż tak dobrze nie jest. No i tutaj trzeba będzie powalczyć o jak najwyższe cele, ale Liam Lawson, no dobrze. Mamy młodą krew, mamy świeżą krew, która będzie walczyła o jak najwyższe wyniki w Formule 1. W sumie dla nas kibiców to kolejny ciekawy, interesujący aspekt sezonu 2024. Będziemy mieli 23 kierowców w tym sezonie, słuchajcie. W stawce 20 zawodników bazowych będziemy mieli dodatkowo Franco Colapinto, Olivera Bearmana i właśnie Liama Lawsona. No i ten biedny Valtteri Bottas skończy na 23 miejscu pewnie mistrzostwa w 2024 roku, a on chce przecież walczyć o Saubera. O Saubera, o którym też są bardzo ciekawe plotki, ponieważ podobno Stake i Kick mają się wycofać z tej ekipy i tam ma wejść inny sponsor, ma być inna nazwa, no ale to będzie też sprawiało, że potrzeba będzie pieniędzy. No i teraz będzie shootout, kto da więcej, żeby w to miejsce w Sauberze sobie zapewnić. Dajcie znać proszę w komentarzu, co sądzicie o odejściu i stylu odejścia Daniela Ricciardo, o pożegnaniu się zespołu z nim. Będę wdzięczny za wasze opinie. Zobaczymy, czy macie podobne zdanie jak większość, czy jednak jakieś odrębne. Dziękuję, jeżeli wam się podobał ten film, kliknijcie proszę łapkę w górę. Nie zapomnijcie subskrybować tego kanału, żeby nie ominęły was kolejne filmy. No i widzimy się niebawem. Pamiętajcie, że zaczynamy weekend LMS-u z udziałem Roberta Kubicy. Dzisiaj było 5. i 6. miejsce w sesjach testowych, jutro pierwszy trening oraz finałowy weekend GB3 Championship z Tymkiem Kucharczykiem, który walczy o mistrzostwo. Także będzie się działo. Zapraszam, żeby to wszystko śledzić na powrótroberta.pl. Bardzo dziękuję wspierającym na Tipo, na Tipply, na Buycoffee i na Patronite. Do zobaczenia kolejnym razem. Trzymajcie się. Cześć!